Cześć, z tej strony Grzegorz Baran. Witam na moim kanale o naprawach, poradach dla kierowców i tuningu. Jeśli chcesz, żeby Twoje auto działało lepiej i wyglądało świetnie, jesteś w dobrym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić nowych odcinków. A teraz przechodzimy do tematu.
Artykuł o tym, jak radzić sobie z zaparowaniem szyb samochodowych, metody rozwiązania problemu, ważne niuanse. Na końcu artykułu ciekawy film na ten temat. Artykuł o tym, jak radzić sobie z zaparowaniem szyb samochodowych, metody rozwiązywania problemu, ważne niuanse. Na końcu artykułu ciekawy film na ten temat. Każdy doświadczony właściciel samochodu wie, że dni o wysokiej wilgotności, czy to jesienią, wiosna czy zima, są dość trudne dla kierowcy. Szyby w samochodzie zaczynają niemiłosiernie zaparowywać, widoczność gwałtownie spada, a eksploatacja pojazdu jest obarczona negatywnymi konsekwencjami. Tak, oczywiście, można przetrzeć zaparowana szybę szmatka, ale nie poprawi to zbytnio widoczności, ponieważ szkło musi zostać dokładnie wysuszone. Zwiększona wilgotność w kabinie nie pozwala szmatce całkowicie pozbyć się wilgoci i zapewnić normalnej widoczności bez pozostawiania rozwodów. Zaparowana przednia szyba jest najbardziej niewygodna dla kierowcy, ponieważ widoczność drogi jest praktycznie utracona. Jednocześnie zaparowane szyby boczne nie powinny być pozostawione bez uwagi, ponieważ w tym przypadku zasłaniają widok lusterek. Wszystkie te czynniki pozwalają kierowcy pomyśleć o znalezieniu wyjścia z sytuacji i złagodzeniu warunków jazdy w samochodzie o zwiększonej wilgotności otoczenia. Obecnie istnieje wiele środków zaradczych, które mogą pomóc kierowcom w tej kwestii. Możliwe jest zasięgnięcie porady bardziej doświadczonych kierowców lub skorzystanie z chemikaliów, które poradza sobie z zaparowanymi szybami. Warto jednak pamiętać, że proces wdrażania każdej porady będzie w różnych kategoriach cenowych. Istnieje szereg zaleceń, których wdrożenie pozwoli jakościowo chronić szkło przed skutkami wilgotnego środowiska, a jednocześnie zaoszczędzić pieniądze. Istnieje również możliwość zakupu chemikaliów w wyspecjalizowanych sklepach, których koszt nie przekroczy trzystu rubli. W tym przypadku wybór każdego kierowcy zależy od osobistych preferencji i doświadczenia życiowego. Istnieją różne techniki i opcje ich zastosowania w praktyce, które zostaną omówione w tym artykule. System klimatyzacji i filtr kabinowy. Jednym z głównych sposobów walki z zaparowaniem szyb w samochodzie jest odpowiednio wyregulowany system klimatyzacji. W każdym dobrze działającym samochodzie można łatwo dostosować przepływ powietrza bezpośrednio do szyby, co osuszy powietrze i poprawi widoczność. Klimatyzator, jeśli jest dostępny, pomoże osuszyć szybę jeszcze szybciej. Ale ta metoda ma również swoje niuanse. W celu szybkiego i jakościowego suszenia wszystkie strumienie powietrza S A kierowane na problematyczny obszar, T J.
Na szybę. Jeśli po wszystkich powyższych działaniach wynik nie spełnił oczekiwań, warto pomyśleć o sprawdzeniu filtra kabinowego. W przypadku regularnych problemów z zaparowaniem szyb, konieczna jest wymiana filtra kabinowego. Warto jednak pamiętać, że ciągła recyrkulacja powietrza na szybę nie jest dobrym pomysłem. Osoby lubiące cyrkulację powietrza w kabinie powinny włączyć wlot powietrza z zewnątrz, ale to oznacza konieczność stałej kontroli filtra kabinowego. Stosowanie produktów chemicznych do odmgławiania szyb. W dzisiejszych czasach wyspecjalizowane supermarkety i sklepy oferują szeroka game środków chemicznych, które według producentów S A w stanie pozbyć się problemu zaparowanych szyb w samochodzie. Stopień ich skuteczności jest bardzo różny, dlatego przed zakupem lepiej zapoznać się z opiniami na temat danego produktu. Istnieje szereg kryteriów, których należy przestrzegać przy wyborze środka chemicznego. Przed rozpoczęciem pracy należy zapoznać się z zasada działania produktu chemicznego. Jak każdy inny produkt chemiczny, stosuje się go do czystych i suchych szyb samochodowych. Nie należy od razu, po dokładnym oczyszczeniu szyby, nakładać środka chemicznego. Istnieje możliwość, że po wysokiej jakości czyszczeniu szyba przestanie zaparowywać. Zanieczyszczenie jako przyczyna zaparowania nie jest wcale rzadkością. Filmy jako kardynalne podejście do walki z zaparowaniem szyb. Dlaczego motocyklista nie zaparowuje szyby w kasku, skoro zgodnie z prawami fizyki szyba kasku motocyklowego powinna zaparować niemal natychmiast? Ale w rzeczywistości nie poci się przez kilka godzin. Faktem jest, że szyba drogiego kasku motocyklowego jest pokryta specjalistyczna folia, która wykonuje następujące zadania: zapobieganie gromadzeniu się wilgoci wewnątrz. Podejmując kardynalna decyzję o nałożeniu tego typu folii na szybę, warto skorzystać z pomocy specjalistów. Pozwoli to wybrać folię spełniającą wszystkie określone parametry. A sam montaż folii zostanie wykonany przez profesjonalistów szybko i sprawnie. Przyklejenie specjalnej folii w domu będzie dość problematyczne. Pozbycie się wysokiej wilgotności w samochodzie. Kontrola wilgotności w samochodzie pozwoli pozbyć się problemu zaparowanych szyb. Takie przyczyny jak szmaty pozostawione po czyszczeniu powierzchni, śnieg na dywanikach i tak dalej prowadzą do zwiększonej wilgotności. Im wyższy poziom wilgotności, tym bardziej problematyczne jest pozbycie się zaparowanych szyb. W związku z tym istnieje szereg technologii, które pomagają zwiększyć efekt suszenia wnętrza, eliminują nadmiar wilgoci, zapobiegają gromadzeniu się wody na matach. Jak już zauważyłeś, istnieje wiele opcji eliminacji wilgoci. I w zastosowaniu nie są one takie trudne. Ale wynik tych środków nie zawsze będzie oczekiwany. Dlatego okna najprawdopodobniej będą musiały zostać wyczyszczone, a może nawet przetworzone. Inne sposoby rozwiązywania problemów z zaparowanymi oknami. Najprostszym i najskuteczniejszym sposobem walki z zaparowaniem jest czyszczenie okien zwykłym płynem do mycia szyb. Metoda ta może trwale wyeliminować ten policy problem.
Istnieją również inne sposoby zapobiegania temu problemowi, regulacja systemu wentylacji kabiny, metody T S A często nieskuteczne. Ale większość z nich pozwala zmniejszyć intensywność zaparowania. Oczywiście nie wyone problemu całkowicie. Podsumowanie: stosując w praktyce powyższe metody można pozbyć się kłopotu i cieszyć się podróżowaniem samochodem. Warto zacząć od tańszych metod, a jeśli efekt będzie niezadowalający, przejść do droższych. Jeśli proste metody nie przyniosły odpowiedniego efektu, warto przejść do bardziej skomplikowanych opcji. To z pewnością wy problem, ale koszt takich prac jak obróbka folii szklanej jest dość wysoki. Ale często właściciel samochodu jest gotowy zapłacić, ponieważ od tego zależy nie tylko komfort, ale także bezpieczeństwo. A przecież to właśnie bezpieczeństwo w samochodzie jest gwarancja zdrowia, a nawet życia zarówno kierowcy, jak i jego pasażerów. Wideo o tym, jak usunąć zaparowanie szyb w samochodzie.